Mam stówę na stworzenie całej pielęgnacji w Biedronce. Chodźcie zobaczyć, co tam znajdziemy. Plan jest taki, że robimy mycie metodą OMO, więc musimy znaleźć na pewno odżywkę emolientową lub maskę, drugą odżywkę proteinową albo humektantową lub szampon, najlepiej łagodny albo średniej mocy i serum, może wcierkę, zobaczymy, co tutaj jest. Come on, let's go! Jesteśmy przy maskach i odżywkach z Hair Queen i tutaj sobie wybierzemy na pewno odżywkę humektantową albo proteinową, więc patrzę, co to jest. O, tu jest humektantowa. Chyba zrobię mycie humektantowa. Dobra, to humektantowa. I jeszcze emolientowa. Ja już tą maskę emolientową do niskoporów miałam, więc wezmę sobie dla średnioporów, ale one są poklejone w ogóle. Czyli to będzie 17,99 i 17,99. No to spoko cena. Czyli mamy odżywkę humektantową dla każdej porowatości i maskę emolientową do włosów średnioporowatych, więc wsadzamy. Oba kosztują 17,99. Dobra. Teraz idziemy po szampon i po szampon musimy iść tam chyba. Wiecie co, bo w tej Biedronce mi wszystko pozmieniali i teraz próbuję się przyzwyczaić. To jest żel aloesowy. Gdzie jest szampon aloesowy? Widzisz gdzieś? Kolejny produkt, czyli serum. I wezmę sobie dla odmiany to zielone. Jest też fajne, takie dociążające. Normalnie biorę serum z czarnuszki, ale wiecie, trzeba kombinować w życiu, więc... Dobra, czyli mamy serum. Teraz brakuje nam szampon. To musi być łagodny lub średniej mocy. Czas na wcierkę i słuchajcie, ja już jakiś czas temu wzięłam sobie tą z Natural Me. Dokładnie tą nawilżającą. U mnie sprawdziła się ok, u Tymka bardzo średnio, ale widzę, że tutaj jest jeszcze jedna. Tendencją do wypadania, hydrolat rozmarynu, amni chmielu i tak dalej, i tak dalej, więc bioremy tą. Cena 15,99, więc spoko, jak za wcierkę, nie? To jest 150 ml, więc... Jak się okazuje, problem z szamponem jest największy, bo z takich łagodnych lub o średniej mocy mamy tak naprawdę dwa do wyboru. I albo jest to Eveline, które mnie prosiliście, abym przetestowała i opowiedziała o nich, więc weźmiemy ten. Tutaj mamy jeszcze żel do mycia, do ciała i włosów. I tak jakoś, nie wiem, no biorę po prostu ten. I tutaj mamy cenę 16,99 za 400 ml. Ogólnie zamiast tamtego szamponu już miałam po prostu wykminione, że wezmę ten szampon, wiecie, w kształcie aloesiku. Ja wam ogólnie go już polecałam na Insta, ale niestety nie ma, jest tylko żel aloesowy. A to jest serio bardzo fajny szampon średniej mocy za dychę, więc no szkoda, że nie ma, no ale trudno. Posiłkujemy się tym, co mamy, idziemy do kasy, bo już wszystko jest. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o szampon, to mała zmiana planów, bo znalazłam szampon Hair Queen do włosów niskoporowatych. Ja go znam, ja go lubię. Jeśli szukacie jakiegoś szamponu na objętość, to to właśnie będzie to. Udało mi się znaleźć go właśnie tutaj, a raczej Tymoteuszowi, więc bierzemy ten szampon i on kosztuje 17,99, więc tyle samo, za tyle samo mililitrów, zgadza się. Wyszło 76,65. Hello, cześć wam, jesteśmy już w domu, mam ze sobą męża Tymoteusza.
To dlatego, że on ma włosy średnioporowate, a większość z Was, tak mi się przynajmniej wydaje, ma włosy średnioporowate, więc przetestujemy też na nim. Więc jest różnorodność, zaczynamy! No więc tak jak Wam wcześniej wspomniałam, zrobimy sobie metodę OMO, więc pierwszy nasz produkt, jaki nałożymy na wilgotne włosy, będzie odżywka humektantowa. Można oczywiście dać proteinową, ale mamy akurat humektantowa. Kolejny krok to będzie szampon. Tutaj mamy szampon łagodny. I na sam koniec odżywka, a raczej maska do włosów średnioporowatych, emolientowa, aby to, wiecie, wszystko ładnie domknąć i wygładzić. Później na wilgotną skórę głowy nałożymy wcierkę. Ona jest właśnie na bazie wody, jest łagodna, nawilżająca, więc idealnie. I na sam koniec serum silikonowe, także zaczynamy, lecimy z tym, szykuj włosy. <laughs> Tymoteusz. A to wszystko tak pokazać? Bo ja nic nie pokazywałam. Dobra, dogadaliśmy się. <laughs> Super. O, pokaż się w rozpuszczonych. Tymoteusz, Tymoteusz, pokazuj.
Dobra, nie ośmieszaj mnie.
Moja mała blondyneczko. Dobra, rozwiązujemy włosy. Teraz tak, myjemy z głową w dół, więc musimy tak rozczesać. Więc rozczeszemy sobie włosy z kierunkiem mycia, czyli w dół, bo będziemy myć nad wanną. No i jeszcze przed nałożeniem odżywki, tej humektantowej, można ogólnie taką odżywkę w metodzie OMO nakładać na suche włosy, ale ja po prostu tak nie lubię, moim zdaniem tak jest niewygodnie, nieporęcznie. O, ale uwalony ten produkt. Nie chcę wiedzieć, co to. Więc ja zdecydowanie bardziej polecam nakładać taką odżywkę na wilgotne włosy, z tego względu, że lepiej będzie się wczesywać taką odżywkę, lepiej nakładać, a dodatkowo nie zużyjemy tak dużo produktu, jak w przypadku nakładania na sucho. Dobra, więc polewam włosy. Nie trzeba polewać nasady, wystarczy tutaj, wiecie, tam gdzie nakładamy odżywkę, nakładamy odżywkę humektantową. Otworzyć! Co ty sosik lejesz? Ej, co ty mi tak dekorujesz ładnie? Dobra, i nakładam na włosy. Zobacz, ładnie pachnie, co? Grejpfrutem chyba. Najlepsza szczotka do wczesywania odżywek, Janeka. Czeszę sobie, aby lepiej ta odżywka się rozprowadziła. Jeśli dobrze rozczeszecie włosy przed myciem, z kierunkiem mycia, to wtedy ta odżywka będzie się dużo lepiej wczesywać. Dobra, i teraz sobie zrobię takiego koczka. <laughs> Takiego o. Ogarnęliśmy, że szampon jest jakby ciągle otwarty. Wylatuje tam powietrze i w sumie nie wiadomo już jak długo. Normalnie to jeszcze nie jest w ogóle otwarte. A tak naprawdę można by uznać taki szampon za otwarty, nie? Najgorsze jest to, że nie wiadomo tak naprawdę, czy ten szampon jest dobry. 6 miesięcy otwarcia. To już jest dawno po terminie.
Dobra, najwyżej nam włosy wypadną albo coś.
Okej, więc tą odżywkę humektantową trzymam już jakoś 20 minut, więc to jest pora, aby ją po prostu zmyć. Oczywiście można trzymać tak do pół godziny, ale wiecie, to już jest ten mój czas. Najpierw zmyję sobie taką ciepłą wodą. Ciepłą, nie gorącą w razie czego. Łapię za ten szampon. Ładnie pachnie banankami. Lubię banany, jem codziennie. Wiem, że nikt nie pytał, ale każdy chciał wiedzieć. Pierwsze mycie za mną, teraz drugie. Bardzo dobrze się pieni. Serio, jeśli chodzi o ten szampon, to bardzo go lubię. Fajnie też działa na odbicie od nasady. Tymoteusz dzisiaj się przekona, bo go użyję chyba po raz pierwszy. Drugie mycie zawsze troszkę dłuższe.
No i teraz odsączam włosy z nadmiaru wody. Może nie będę robić tego jakoś super mocno, bo jednak wiecie, będę używać maski. Spodziewam się tutaj większego dociążenia. I to jakby kolejna sprawa, która mnie dziwi, że te opakowania nie są w żaden sposób zabezpieczone. Niektóre maski tego typu mają chociaż tą taką osłonkę półprzeźroczystą, a tutaj nie ma po prostu nic. Bierzemy. <laughs> Ryzyk fizyk. Dobra, pachnie obleśnie. Wiem, to pachnie jak arbuz z szynką.
No, to jest to.
Czujesz to? Czujesz to?
Ale tak się zastanawiałem, co powiedzieć, jaki to jest zapach w ogóle.
Tak. Arbuz z szynką! I wcierka pachnie identycznie i mi się za każdym razem chce po prostu, jak ją nakładam, więc przestałam jej używać.
Jestem taki arbuz z lodówki z wędlinami. <laughs>
Tak! Dobra, przeboleję. Dobra, biorę sobie teraz szczotkę. Prysła mi ta maska w twarz. Najlepszą szczotkę do wczesywania odżywek i masek, ale serio, ona jest najlepsza. Jeśli chcecie, aby odżywka emolientowa albo jakakolwiek inna odżywka działała lepiej, fajnie sobie wziąć szczotkę, po prostu sobie wczesać. Oczywiście może być też grzebień, ale ja tam jestem team szczotki. Minęły dosłownie 2 minuty, więc zmywam. Próbuję się tutaj odwrócić, <laughs> ale nie chcę, żeby maska mi dotknęła twarzy, bo różnie to bywa. Ogólnie maska jest dosyć gęsta. Przy zmywaniu czuję, że włosy mam mięciutkie. Odsączam włosy z nadmiaru wody i zakładam turban. Teraz czas na Tymoteusza. O, nie przywal, tylko w płytki.
Za wysoko miałem tą odżywkę i mnie tu skóra szczypie. Biorę szmapon.
Jak pachnie?
Jak na basenie to takie były batoniki, banany. Dobra, bierzemy szynkę z ananasem.
Jak ananas to byłoby spoko.
Też jest ta wędlina gdzieś w tle.
Co ile będziesz trzymać? Nie wiem.
Nie wiem, chciałem już zmyć. A ile ty trzymałeś?
2-3 minuty.
To ja tyle samo.
Co tam zakręcisz, co? Laloczka. Okej, jesteśmy po myciu, ja już zdejmuję turban. Dobra, helikopter. No i teraz słuchajcie, czas na test wcierki. Oczywiście to nie będzie taki test, że sprawdzimy, czy ona faktycznie działa na wypadanie.
Przyrost 5 cm po pierwszym użyciu.
Oczywiście na wcierkę potrzeba z 2-3 miesiące. Sprawdzimy po prostu, czy na przykład nie przyciąża skóry głowy. Aplikator ma fajny, to jest ten anwenowy, więc ja sobie popsikam tak w kilku miejscach. Pachnie mocno ziołem jakimś, nie? Ziołami. Wydaje się być lekka ta wcierka. Kolejny i już ostatni testowany przez nas produkt to to malusieńkie serum, które ładnie nam fituje, bo Tymek ma zieloną bluzkę, ja mam zieloną bluzkę, mamy zielone auto i zielone serum. <laughs> Ogólnie ten aplikator jest zdradziecki, z tego względu, że no nie polecam wziąć tak i po prostu nalać. O wiele lepiej sobie wziąć, wiecie, tak, tak i to nałożyć. Pachnie ładnie. Dobra, ja sobie jeszcze dołożę. Też jeszcze? Dobra, i my teraz idziemy.
Suszyć włosy.
Przydały nam się dwie suszarki.
Ja skorzystam z suszarki do prania.
Jezu. Jeśli macie do polecenia jakąś fajną suszarkę, to proszę pisać w komentarzach, bo mam już od jakiegoś czasu ochotę kupić jakąś drugą na testy. Jedna nie zdała moich oczekiwań, kosztowała jakoś 200 zł, ale powiem wam, że tragedia. Jesteśmy świeżo po suszeniu i Tymek ma odbite włosy od nasady. No wiadomo, troszkę włosków na długości odstaje, ale to dlatego, że włosy były 2 minuty temu suszone, więc wiecie, tutaj jakby to jeszcze jest oklapnie. A i tak nie jest źle, ale jest błysk.
Jest wygładzenie. Fajnie. Wygładzone, nawilżone, niespuszone. Oh yeah.
No u ciebie spoko. Widziałem tutaj lepszą taflę.
Jeśli chodzi o odbicie od nasady, to jest. W sensie może już troszkę oklapło, ale u mnie takie odbicie to graniczy z cudem. Nawet jakieś lakiery i spraye nie dają rady, one mnie jeszcze bardziej przeciążają. Ale faktycznie to, co ja zauważam, to, że są sypkie. Wychodzi na to, że ta maska nie do końca wygładziła włosy. No faktycznie jest spoko, ale na moich włosach da się lepsze efekty wyciągnąć. No to jaki produkt oceniasz najlepiej?
Szampon działa ogólnie spoko. To jest w sumie...
No nie no, dobrze się pieni, jest łagodny, ogólnie nie podrażnia, bo też już go stosowałam.
No.
Daje odbicie od nasady. Jest spoko, dla mnie to jest takie 8 na 10. Wiadomo, są lepsze, ale patrząc na tą cenę, dostępność i tak jak działa, to dla mnie 8 na 10. Produktów, które mi się najlepiej sprawdziły, to myślę, że serum. Serum silikonowe jakby ciężko... Znaczy tak, no są sera, które na przykład za mocno obciążą włosy i tak dalej, ale to serum też ogólnie mam dobrze przetestowane, więc mogę wam polecić. No jeśli chodzi o wcierkę, to nie obciążyła w ogóle włosów przy nasadzie. Ani mi, ani Tymkowi. No jeśli chodzi o działanie, no to ciężko jest powiedzieć po pierwszym razie. Zdecydowanie potrzebowałabym zużyć przynajmniej dwie butelki, więc nie ocenię, ale aplikator na plus, cena na plus, skład na plus, jakby wszystko się zgadza. Odżywka humektantowa spoko, ale znam odżywki, które nawilżają lepiej. Jest tak gliceryna, aloes, ksylitol i pantenol. Jeśli chodzi o glicerynę, no to włosy wysokoporowate muszą uważać, bo raczej będzie puszyć. Jak oceniasz odżywkę humektantową?
Spoko, tylko jak mi się zbliżyła do głowy, no to zaczęła szczypać.
Dobra, no i ostatni produkt, jaki nam został, to maska emolientowa. Tak, o zapachu szynka arbuz, chociaż nie każdy się ze mną zgadza. I jak ją oceniasz? Bo dla mnie pojemność spora, konsystencja gęsta, dobrze się rozprowadziła i dobrze się wczesywało, ale jeśli chodzi o wygładzenie,
Jako że to jest emolientówka, to no u mnie to nie zrobiło kompletnie szału, moim zdaniem.
miałeś lepszą.
Ona jest dedykowana do moich włosów, a nie zrobiła aż takiego szału.
No, to wypowiedziałeś się jako włosy średnioporowate. W każdym bądź razie dla mnie najwyższe miejsce zdobywa szampon i to serum.
Dla mnie też.
Dla mnie to jest takie 8-9 na 10, coś takiego.
No i tą wcierkę bym dał na trzecim miejscu już. W sensie, jako że nie obciążyła włosów i w sumie po nałożeniu jej jakby ta skóra nie jest ściągnięta ani nic, więc coś tam działa też, jeżeli chodzi o załagodzenie po myciu.
No. Ma dobry aplikator. Co cię najbardziej rozczarowało? Mnie chyba ta maska.
No mnie też.
Ja nawet się tak bałam, że ona mi za bardzo przeciąży, obciąży włosy.
No ja myślałem, że to będzie strzał w dziesiątkę.
Nasze opinie o tych produktach znacie, co nas rozczarowało, co nam się podobało.
Gdzie robimy kolejne?
Właśnie, chciałam to powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, gdzie mamy zrobić jako kolejne. Były propozycje gdzieś tam Lidla, Hebe, DM.
DM.
O właśnie, tych produktów jestem ciekawa, więc czekam na wasze komentarze. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało, że miło spędziliście z nami czas. Może wam się jakieś produkty spodobały i przetestujecie. Jeśli tak jest, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, co najbardziej was z tych produktów zaciekawiło. No i standardowo przypominam, że nowe odcinki pojawiają się w...
W środę i w sobotę o godzinie 17.
Także zapraszamy na kolejny odcinek. Pa!